Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taki unboxing paczuszki Shopee. Znaczy to jest fajerwerki Shop, tylko sprzedają na Shopee. No i tam się bardziej opłacało jak na ich stronie, także zamówiłem sobie taką paczuszkę za stówkę. No, no i co, otwieramy. Po tej paczce będziecie mieli w tym samym odcinku drugą paczkę, też Shopee. Także dwie paczki w jednym odcinku będą. Dobra. Mamy tutaj dwie wyrzuteńki oko, trzydzieści sześć strzałów, siedemnaście milimetrów, Rzymiaczki, jakieś takie, one wiem, że są ze strzałem na końcu, dwanaście sztuk po dziesięć strzałów. Ląd metr na sekundę, to jest trzy metry. No i to chyba tyle. Miał być gratis, ale no nie wiem, czy Shopee to yy, się zaliczało. Był niby ten, ta promocja Halloween, ten kod był. No, także tyle i zapraszam do drugiej paczuszki. Dobra, teraz jeszcze sobie otworzymy taką malutką paczuszkę. O tutaj. Yy, nie wiem, do czegoś to, do jakiegoś unboxingu to dorzucę, bo samej się nie opłacało <laughs> rzucać. Paczuszka za dziewięćdziesiąt złotych Shopee, także zobaczymy, czy na Shopee się opłaca zamawiać. Także to szybko otwieramy, zdejmujemy stretcha. O, O T D sześćdziesiąt, pudełko. Dobra. Y mamy tutaj dwie wyrzuteńki.
Crash od y, Pyromaxa, trzydzieści sześć strzałów. Niestety kaliber to jest szesnastka chyba, tak. I tutaj jakaś reklama. <laughs> No, także. Aha, to sklep. No tutaj macie military kropka com. No, ale na Shopee było kupywane. No, także to tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.